Rozmowy z Helą Dolly.
Helu?
Słucham, Stachu.
A co to tam takie ciemne w rogu?
Tabaka, Stachu.
Rozmowy z Helą Dolly.
Co tam niesiesz, Helu?
Flaszki, Stachu.
Flaszki?
Tak, Kochanowskiego.
Rozmowy z Helą Dolly.
Co się z tobą dzieje, Helu? Ty znowu grasz jakąś rolę.
Tylko cena nie gra roli, Stachu.
Rozmowy z Helą Dolly.
Wiesz co, Helu? Słyszałem, że podobno Mietek wyemigrował do USA.
On był wart zachodu, Stachu.
Rozmowy z Helą Dolly.
Helu, czy uprawiasz sport?
A jakże, Stachu, kiedyś świetnie rzucałam oszczepem, mimo kłopotów z dyskiem.
A dzisiaj?
A dzisiaj o kuli.
Myślisz?
Chodzę, młocie.
Rozmowy z Helą Dolly.
Helu, dlaczego ciągniesz mnie za język?
Bo chcę się czegoś dowiedzieć, Stachu.
Rozmowy z Helą Dolly.
Stachu,
Słucham, Helu.
dzisiaj o siedemnastej przyjdzie do nas mój krewny, którego jeszcze nie znasz.
A czy to jakiś daleki krewny Helu?
Tak, Stachu, aż z Rzeszowa.
Rozmowy z Helą Dolly.
Gdzie jesteś, Helo?
Na dole, Stachu!
Rozmowy z Helą Dolly.
Co robisz, Helu?
Cieszę się jak dziecko.